Mówimy o dwóch zgonach, które zostały wczoraj ujawnione na terenie działania Komisariatu Policji w Terespolu, natomiast jeszcze chyba za wcześnie, żeby mówić, że akurat są to ofiary zimy. Nie mamy jeszcze tej pewności. Jest to prawdopodobne. Jeżeli chodzi o te przypadki, to wczoraj w godzinach południowych najpierw w miejscowości Koczukówka na terenie gminy Zalesie znalezione zostało ciało sześćdziesięciodwuletniego mężczyzny. Ten mężczyzna dzień wcześniej był zgłoszony przez najbliższych jako osoba zaginiona. Tam policjanci z Terespola prowadzili poszukiwania łącznie z mieszkańcami okolicznymi, sąsiadami jego. I właśnie ktoś z sąsiadów na terenie takiego zagajnika leśnego w odległości około dwieście do trzystu metrów od miejsca zamieszkania tego pana znalazł jego ciało. Brak było żadnych jakichś zewnętrznych śladów obrażeń i niewykluczone, że mogło dojść do zgonu w wyniku wychłodzenia organizmu. Natomiast będzie to można potwierdzić dopiero po sekcji zwłok, którą zarządził prokurator. Prokurator zabezpieczył zwłoki w prosektorium naszego szpitala i czekamy tutaj na, na te wyniki. Natomiast jeżeli chodzi o drugi przypadek, to jest on nieco inny. Tutaj zadzwoniła do dyżurnego komisariatu policji w Terespolu kobieta, informując, że od kilku dni nie widziała swojego siedemdziesięciokilkuletniego wuja. Poprosiła policjantów o sprawdzenie jego posesji. I po zajechaniu na, na tę posesję w Terespolu policjanci, penetrując ją, znaleźli w takim oczku wodnym około trzydziestu metrów od domu, więc tuż przy zabudowaniach, wystające częściowo z wody, z lodu w zasadzie, bo tafla była, woda była zamarznięta, fragment ciała mężczyzny i fragment roweru. Jak się okazało, było to niestety ciało tego siedemdziesięciodwulatka. Tutaj trudno jest w tym momencie mówić, co było przyczyną jego śmierci, natomiast też te wstępne czynności wykonane w obecności prokuratora nie wskazują, aby tutaj doszło do jakiegoś udziału osób trzecich. Natomiast ta przyczyna, tak jak w poprzednim przypadku, będzie znana po przeprowadzeniu sekcji zwłok w bialskim szpitalu. Zaczyna się sezon zimowy i, i rzeczywiście wśród zadań wszystkich policjantów prewencji, przede wszystkim dzielnicowych, jest zwracanie uwagi na osoby starsze, przede wszystkim samotnie mieszkające, bo jeżeli jest to osoba, która mieszka w, z rodziną, z kimś innym, to to jest, jest łatwiej, prawda? Natomiast takie osoby możemy zgłaszać bądź do komisariatów komend policji, tak jak w tym przypadku wczorajszym ktoś zadzwonił, niestety no, no zbyt późno, że od kilku dni nie ma kontaktu z taką osobą, bądź można zgłaszać do urzędów gmin, do miejskich bądź gminnych ośrodków pomocy społecznej. Będziemy się starali nagłaśniać takie sytuacje właśnie pod tym kątem, żeby ludzie nie byli obojętni do tych osób, przede wszystkim starszych, prawda? Ale dotyczy to też osób niekoniecznie starszych, a na przykład nadużywających alkoholu. No, okres zimowy ma to do siebie, że takie osoby najczęściej chyba padają ofiarami wychłodzenia i ofiarami zimy. Więc też zwracajmy uwagę na takie osoby, może uda się uratować czyjeś życie i taki jeden telefon przyniesie tak, tak wielki skutek.
Czyli nie bądźmy obojętni.
Nie bądźmy obojętni.